To jest Cafe AZS.
Hej, tu Bartek Wasilewski, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Cafe AZS. Naszym gościem jest Nicole Konderla, skoczkini narciarska, klub AZS AWF Katowice. Witaj.
Dzień dobry.
W którym miejscu swojej sportowej kariery jesteś teraz? Zawieszenie? Cisza przed burzą? Jak to nazwać?
Ciężko powiedzieć. Chciałabym, żeby to była cisza przed burzą, ale taką pozytywną, sportową burzą. Ale co przyniesie przyszłość, ciężko mi powiedzieć, no bo na ten moment sytuacja jest jaka jest, więc gdzieś moje myślenie jednak jest teraz takie krótkoterminowe, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, niż w taką daleką przyszłość.
Ale widzisz jakieś światło w tunelu?
No, staram się gdzieś go szukać, <laughs> nawet jak trochę przede mną ucieka, ale no zobaczymy. No, ciężko powiedzieć też, większość generalnie tutaj tych sytuacji nie zależy ode mnie i to, jak się to dalej potoczy, nie zależy ode mnie. Ja mogę tylko trenować i z takimi możliwościami, jak teraz mam i czekać, co będzie dalej.
Rozmawiamy w styczniu 2024 już roku. Na początku tego roku, na początku tego miesiąca udzieliłaś głośnej wypowiedzi, głośnego wywiadu dla TVP Sport. Czy coś od tamtego czasu się zmieniło? Czy może rozmawiałaś z trenerem kadry?
Oni aktualnie są w Japonii na zawodach, także nie ma ich nawet na naszym <laughs> kontynencie. Sytuacja dalej wygląda tak samo.
Co jest twoim zdaniem powodem tego konfliktu? Konfliktu na linii ty, trener kadry skoczkiń narciarskich.
Myślę, że po prostu najprościej tutaj mówiąc komunikacja i no brak tej komunikacji w ten sposób. Ja nie chcę też gdzieś już tutaj mocniej tego rozdmuchiwać, bo ja powiedziałam, co miałam powiedzieć i no i ja tak naprawdę już nic więcej w tej sytuacji nie mogę zrobić. Tutaj też są teraz w kwestii, żeby inne strony podziałały.
Co się może wydarzyć w tym sezonie? Czy liczysz na to, że wydobędziesz się z tego pucharu interkontynentalnego na rzecz startów w pierwszej kadrze? Czy liczysz na to, że to w ogóle będzie jeszcze możliwe w tym sezonie?
Nie, już raczej chyba tutaj to światełko w tunelu mi zgasło. Gdzieś jak tak już mam myśleć, to bardziej myślę już o przygotowaniach w kontekście następnego sezonu do Mistrzostw Świata w Trondheim. Myślę, że ten sezon spędzę w tym Pucharze Interkontynentalnym, a też zważając na to, że moje skoki w tym sezonie nie są rewelacyjne, więc no też ten start w drugiej lidze wykorzystam do dość odbudowania tej formy i zbierania faktycznie tego takiego łapania rytmu startowego, co mam nadzieję będzie procentowało na następne lata.
Różne podejście do pewnych aspektów treningu, to podobno miało was poróżnić. To jeszcze chwilę w tym temacie pozostańmy. To jak skomentujesz słowa Adama Małysza, który Odnosił się do sytuacji konfliktu na linii trener kadry. Wszystkim nam zależy na tej drużynie, mówi Adam Małysz, ale gdy to się słyszy, to niekiedy ręce opadają. Po rozmowie z nią i z trenerami zapewniła mnie, że wszystko jest okej i że chce trenować z kadrą, a wychodzi na to, że nie. Więc skoro tak, to sama musi szukać rozwiązania.
No, nie zgodzę się z tym, bo jakby to dalej utrzymuję, że chciałam trenować z kadrą i dalej chciałam szukać rozwiązania. No, zostałam odsunięta bez możliwości szukania dalej tego rozwiązania i tyle. No, takie jest zdanie pana prezesa, tutaj każdy może wyrazić swoją opinię i tyle.
A ty wolałaś trenować z Łukaszem Kruczkiem, czy z Łukaszem Kruczkiem i trenerem Haraldem Rodlauerem?
No, tak jak gdzieś tam nawet już nie wiem, czy to wspominałam w wywiadzie, czy nie, no ja nie konsultowałam się przed, <clears throat> można powiedzieć, całą tą aferą z trenerem Łukaszem w kontekście treningu, więc tutaj cały czas zarzucane jest mi coś, czego po prostu nie robiłam, ale dla niektórych chyba problemem jest faktycznie gdzieś utrzymywanie jakiegokolwiek kontaktu, które no nie wiąże się stricte w ogóle z treningiem, także myślę, że tutaj największy problem jest w tym.
Trzymamy kciuki, żeby ten konflikt jak najszybciej się rozwiązał, przynajmniej na początku już przyszłego sezonu. To jest podcast Cafe AZS. Naszym gościem jest Nicole Konderla, skoczkini narciarska, klub AZS AWF Katowice. No to jak ci się skacze w tym Pucharze Kontynentalnym? To taka druga liga, czy to dobry czas na odbudowanie się?
No nie ma to w sumie różnicy <laughs> w porównaniu do zawodów, że tak powiem, zasady polegają na te same, a patrząc tak realnie na to, jak te moje skoki wyglądają w tym sezonie, myślę, że dużo więcej mogę wynieść z tych startów właśnie w Pucharze Kontynentalnym, gdzie mam szansę na tą drugą serię i mam szansę na oddanie więcej skoków po prostu w takich warunkach startowych, bo no nie ukrywając, myślę, że jeżeli przechodziłabym kwalifikacje w tym sezonie w Pucharze Świata, byłoby dobrze, ale do punktów to na pewno jest daleko. Także no, na pewno tych startów jest mniej teraz. Właśnie wróciłyśmy z Innsbrucka, następny start jest dopiero za około miesiąc, więc gdzieś to może być problemem, ale teraz po Pucharze Świata jest szansa, że skocznie będziemy mieć w Polsce przygotowane w dobrych warunkach i można ten czas wykorzystać na trening.
No właśnie, mamy już 3 skocznie, które biorą udział w zawodach Pucharu Świata. Do Wisły i Zakopanego dołączył Szczyrk. To dosyć duże wydarzenie dla skoków narciarskich w Polsce.
No tak, na pewno fajna inicjatywa, gdzieś tam jeszcze właśnie ten polski turniej.
Polski.
No, Tak. <laughs> Szkoda, że nasi chłopcy nie są w takiej rewelacyjnej formie, żeby gdzieś tam wygrywać na razie te konkursy, bo to na pewno dałoby jeszcze więcej uroku tym wydarzeniom. Ale no, oby jak zostały na następne lata też ten polski turniej i może jeszcze gdzieś tam dołączyły kobiety do tego.
No właśnie, w jakim stanie są teraz polskie skoki narciarskie? Bo to jeden chyba z gorszych okresów w historii, co najmniej od końca lat 90.
No, myślę, że tak, no mi ciężko też to mówić, że tak powiem, z perspektywy tego środka, bo jak się gdzieś patrzę z tej perspektywy może takiej naszej kobiecej, jak to wygląda u kobiet, chłopcy mają też na pewno inne spojrzenie na to. Myślę, że panuje lekki chaos i lekki taki kryzys, ale mam nadzieję, że wszyscy z tego wyjdziemy i nawet jeżeli ten sezon nie będzie super udany, to wyciągną wszyscy wnioski na następne lata i gdzieś to się odbuduje.
A to wytłumacz mi, jak to jest. Ja nie jestem zawodowcem, nie uprawiam skoków narciarskich, a cała moja styczność z nartami to to, że raz do roku wyjadę w góry. Jak to jest, gdy ty też to obserwujesz, mamy skoczków, którzy jeszcze rok temu należeli do absolutnej topki światowej, a w tym roku bardzo często nie są w stanie się zakwalifikować do pierwszej dziesiątki. Co się dzieje w przerwie tej, przerwie wakacyjnej, przerwie letniej, że nagle skoczkowie, którzy byli na samym topie, w zasadzie jakby zapomnieli, że skaczą. Wytłumacz to laikowi, który obserwuje skoki po prostu włączając telewizję. Z czego to wynika? I tu mam na myśli specyfikę waszego sportu, bo nie zarzucam im jako Kubackiemu, Żyle czegoś złego, tylko zakładam, że jest to związane ze specyfiką waszego sportu. Więc o co tu chodzi?
Tak, no na pewno ten sport jest specyficzny, co ma swoje plusy i minusy, bo nagle może być szalony konkurs, gdzie wygra ktoś, kto w ogóle nigdy nawet by nie pomyślał o tym, że wygra ten konkurs Pucharu Świata, a z drugiej strony ma się to minus, bo no na pewno godziny treningów nie przekładają się zawsze na te najlepsze wyniki. Myślę, że no w tym sezonie takim kluczową gdzieś rzeczą jest to, że mieliśmy bardzo duże zmiany sprzętowe porównując do poprzedniego sezonu, do których albo ktoś miał szczęście i się szybko zaadoptował lub nawet nie poczuł różnicy, a są tacy zawodnicy, którzy mają gdzieś z tym problem. Zmieniły nam się przepisy dotyczące tam wkładek butów, piętek w nartach, kombinezonów trochę, mieliśmy też nowe pomiary. Także no jest bardzo dużo rzeczy, które wpływa na ten skok i na no później właśnie te wyniki, czy się jest w dziesiątce Pucharu Świata, czy nie. Plus idące zmiany ze sprzętem wpłynęły też na technikę skoków. No i tu też wszystko zależy od tego, że tak powiem, jak trenerzy do tego podeszli, z jaką wizją trenerską i też jak zawodnicy potrafili się szybko do tego zaadoptować. Teraz Skoki wymagają skakania trochę z większym kierunkiem, trochę bardziej do przodu i no niektórzy poszło im to bardzo naturalnie, chociażby Słoweńcy, widać, że czują się w tym skakaniu bardzo dobrze. U nas trochę tego brakuje i może będzie potrzebne to, żeby gdzieś szukać właśnie tego kierunku dalej, a być może będzie tak, że po zimie znowu się sprzęt zmieni i znowu będą jakieś nowe przepisy i znowu będziemy musieli się zaadoptować do tego, co wymyśli federacja, więc no tutaj módlmy się tylko, żeby to wyszło na naszą korzyść, jak będą następne obrady.
Niewolnicy przepisów, można powiedzieć. Uwięzieni w przepisach.
No na pewno jest... <laughs> Tak, no na pewno jest na tyle już wyśrubowany ten sport, że żeby w szczególności u chłopaków należeć do tej czołówki, no to trzeba w tych przepisach się odnajdywać i szybko się do nich dostosowywać i ze sprzętem, i ze swoim stylem skakania.
To pomówmy o dziewczynach, no bo w końcu z dziewczyną rozmawiamy. Jak to jest? W ogóle tak się zastanawiałem, kobiece skoki narciarskie w Polsce. No to jest sport, który z mojego punktu widzenia, i mam nadzieję, że się nie obrazisz za to, ale w ogóle nie istniał. Jak to jest, że decyduje się młoda dziewczyna na to, że chce wejść właśnie w ten sport? To jest chęć tworzenia czegoś od podstaw. Co takiego było w tym sporcie, że zdecydowałaś te parę lat temu, wchodzę w to?
Ja myślę, że ten sport dalej w Polsce jako tako nie istnieje. I tu jest gdzieś długa, długa droga jeszcze, żeby on zaistniał faktycznie i gdzieś był brany na serio. A u mnie, no generalnie ja mieszkałam w Wiśle przez 16 lat. Urodziłam się w Bełchatowie, ale można powiedzieć, tak, można powiedzieć, że bardziej jestem związana z tą Wisłą.
No to naznaczona jesteś.
Dzieciństwo całe spędziłam na nartach, ale zjazdowych, nawet startowałam gdzieś tam trochę w zawodach. Później było jeździectwo i generalnie gdzieś szukałam przyszłości w tym jeździectwie, ale niestety gdzieś te drogi się rozminęły. A tata wtedy pomagał przy Pucharze Świata właśnie w Wiśle, tam był odpowiedzialny za transport skoczków. No a jak gdzieś tam jako ta 14-letnia dziewczynka, że może bym na te skoki poszła, no jak przecież skocznia w Wiśle niedaleko domu, no to przecież obejrzeć. No i gdzieś tam tak wyszło, że się kręciłam między tymi skoczkami. Jeszcze miałam akurat takie szczęście, że faktycznie nie oglądałam ich tylko jak tam skoczą i po skoku sobie idą, tylko mogłam faktycznie z nimi w busie nawet jechać. No i tak sobie pomyślałam, że kurde, w sumie fajne życie, takie tu pojeżdżą, poskaczą, pozwiedzają świat i czemu by nie spróbować. No a później, że tak powiem, od myśli do działania już była krótka droga, bo to raptem chyba 2 miesiące i już na tej skoczni byłam, no i tak zostałam.
To jest coś, co podziwiam was. Byłem kiedyś na szczycie skoczni narciarskiej w Norwegii. Nie pamiętam, jak się nazywa to miasto. Tam, gdzie Adam Małysz walczył z Hannawaldem chyba. I chyba Małysz tam jakiś rekord pobił. Nieważne, odtwarzam z głowy, czyli z niczego w tym momencie, ale byłem tam na samym szczycie i byłem przerażony, jak to jest wysoko. A ty co, miałeś 14 lat i jak gdyby nigdy nic, przypiłaś narty i z syru?
Znaczy na pewno pomagało mi to, że gdzieś umiałam jeździć na tych nartach, bo zdarzają się zawodnicy, którzy nie mają w ogóle styczności z nartami i idą skakać.
I skaczą. Aha.
Tak. No <laughs> jest to zabawne, bo gdzieś no, te umiejętności narciarskie się trochę przydają, w szczególności w zimę, jak trzeba wyhamować, bo jakby w lecie jeszcze nie ma tego problemu, ale jak tam wchodzi w grę hamowanie, to przyda się umiejętność tej jazdy na nartach. No ale no, nawet jeżeli ja miałam 14 lat, zaczęłam bardzo późno jak na skoki narciarskie, bo generalnie zaczynałem dzieciaki, które mają 7-8 lat, więc można powiedzieć, że miałam raz tyle więcej. I no, zaczyna się od skoczni K10 i to są zjazdy spod progu, gdzie no, nie zrobiło to na mnie wrażenia jako tako, bo po prostu zjeżdżałam z większych stoków, że tak powiem, no a jako dziecko to wiadomo, też się jakieś skocznie tam na tych nartach robiło i skakało, więc ta dziesiątka gdzieś nie zrobiła wrażenia i faktycznie na tej skoczni 40-metrowej tak mi to przychodziło bez większego strachu.
No tak.
Później już ta przyszła skocznia 70-metrowa i 90-metrowa, to były takie dosyć już straszne przełomy, ale teraz już no wiadomo, jakiś strach jest, jakaś adrenalina jest, ale myślę, że też musi być, żeby zachować trochę takiego, no, że tak, no jednak ryzykujemy trochę i czasami trzeba mieć taki punkt w głowie, jak to wchodzi już taki przyzwyczajenie i taki nawyk, a czasami tak przyda się trochę, że kurde, jednak lecę na dwóch deskach, tam 100 kilometrów, 2 metry nad ziemią, tak trochę respektu się przyda do tego wszystkiego.
No ale korzyści i radość z tego jest, no w twoim przypadku jakże udany, bardziej udanego występu nie można było sobie wymarzyć na Uniwersjadzie Zimowej w Lake Placid.
Tak, no <laughs> to był faktycznie bardzo, bardzo fajny czas. 3 złote medale i ten srebrny, który gdzieś tak, szczególnie w mojej pamięci, mimo że srebrny. Na pewno fajny czas, no i cieszę się, bo z tymi skokami na uniwersjadzie różnie to bywa, raz są, raz nie ma, więc cieszę się, że teraz trafiłam w punkcie z formą i trafiłam, że ten konkurs skoków narciarskich były, bo nie wiem, czy będzie dane mi jeszcze po prostu wystartować w tej uniwersjadzie raz jeszcze.
A jak trafiłaś do klubu AZS AWF Katowice?
Generalnie to tak poszło dosyć naturalnie, że w momencie jak skończyłam szkołę liceum sportowe w Szczyrku, w Łuczkowicach, to poszłam na studia na AWF do Katowic i gdzieś za tym pociągłam tą zmianę klubu. Wiadomo, że jest tam też łatwiej dla zawodnika w kwestii jakichś czy fizjoterapeutów, czy opieki dietetyka, jak się jest w tym klubie. No i tak to poszło gdzieś taką drogę, myślę, że u nas sporo właśnie skoczków przyjęło i gdzieś tak jest dosyć takie jasne, że zmieniamy ten klub i uważam, że to była jedna z lepszych decyzji, bo faktycznie pomogło mi to gdzieś też rozwinąć tempa i mieć takie wsparcie raz, że finansowe, a dwa po prostu dobrych ludzi wokół.
A jak wygląda u ciebie to, co najważniejsze z punktu widzenia i słyszenia naszych rozmówców, naszych słuchaczy, czyli łączenie studiów i kariery sportowej? Jak ta dwutorowość u ciebie przebiega?
No tutaj <laughs> jestem wdzięczna, że istnieją właśnie te programy takie, które wspierają tą dwutorowość, czy program IPPS, czy tutaj już ten ministerialny NRA, który pozwala faktycznie to połączyć i nie muszę na tej uczelni się tak często pojawiać, jakbym musiała faktycznie tylko gdzieś tak naprawdę z innego kraju łączę się z tymi wykładowcami i gdzieś pracujemy nad tymi przedmiotami. Także jest to na pewno duży, duży plus. No i powiedziałam, że idzie mi to i bardzo spokojnie mi te studia idą, gdzieś wykorzystuję ten czas, który jest mi dany, ale idzie do przodu i na pewno jest to duży plus, bo pewnie bez tych programów, bez tych udogodnień dla sportowców nie miałabym czasu realnie, żeby te studia realizować i gdzieś zakończając karierę za jakiś czas pewnie bym wtedy dopiero zaczynała studia, a tak już będę miała ten dyplom w rękach, mam nadzieję.
I jaki to będzie dyplom?
No, aktualnie jestem na kierunku sport, trener wybranej dyscypliny sportu. Tutaj mam narciarstwo klasyczne.
W takich momentach jak teraz, tego zakrętu zawodowego, który masz w sobie, myślisz sobie, dobrze było postawić także i na studia, żeby jakby co, to mieć właśnie to wyższe wykształcenie ukierunkowane sportowo, ale jednak mieć także i ten papierek?
Myślę, że tak i tak, to na pewno, a dwa, że samo studiowanie takiego jeszcze kierunku sportowego daje też dużą świadomość jako zawodnika, żeby gdzieś tam, nawet jak robię ten trening siłowy, to ja wiem, co ja robię i wiem, po co to robię, i wiem, co mi to ma dać w treningu, więc myślę, że tutaj to są takie benefity na przyszłość, że nie zostanę z niczym, plus dwa, daje mi to dużo wiedzy i świadomości aktualnie do tego, co robię.
Myślisz cieplej o studiach teraz? Nicole Konderla była gościnią Cafe AZS. Dzięki wielkie za poświęcony nam czas.
Dziękuję bardzo.
Życzymy Ci, aby ta dwutorowość u Ciebie rozkwitała. To jest kariera naukowa, ale przede wszystkim w tym przypadku, abyś wróciła do kadry i abyś tam miała jak najwięcej pracy.
Bardzo dziękuję.
To wszystko na dziś. Bartek Wasilewski. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Cafe AZS. Cześć.
To jest Cafe AZS.